To miejsce to PSZOK, mówiąc dokładniej punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. To tutaj gliwiczanie bezpłatnie mogą przywieźć wszelkiego rodzaju odpady, tak jak zrobił to pan Krzysztof.
Ja jestem mieszkańcem Gliwic, korzystałem z tego wielokrotnie, to znaczy zwłaszcza remonty mieszkań, domów. Mam swoją przyczepkę, także tym bardziej mam udogodnienie, żeby takie sprawy załatwić.
Na gliwickim składowisku odpadów przy ulicy Rybnickiej jakiś czas temu powstał PSZOK. Gliwiczanie mogą tutaj przywozić odpady budowlane, opony, odpady zielone i wielkogabarytowe. Przypomnijmy, że zabronione jest wyrzucanie śmieci do lasów czy rowów. Niestety takie zdarzenia nadal mają miejsce. Straż Miejska zastawia jednak pułapki na ludzi, którzy zaśmiecają lasy i pobocza. Coraz częściej do drzwi osób zaśmiecających pukają funkcjonariusze, którzy nakładają mandaty lub kierują sprawę do sądu. Nie warto ryzykować i niszczyć środowiska.
Nie musimy tego wozić do lasu, to jest zabronione. Za taki czyn grozi mandat karny w kwocie pięciuset złotych, natomiast w przypadku, kiedy sprawa trafi do sądu, grzywna może wynieść pięć tysięcy złotych.
Skoro już ktoś zdecydował się na załadunek śmieci na przyczepkę, to jaki jest sens wywożenia ich do lasu, skoro można je bezpłatnie oddać na składowisko odpadów? Nie ma w tym żadnej logiki, jednak sporo osób o takiej możliwości nie wie. Odpady można tu przywozić od poniedziałku do piątku w godzinach od siódmej do siedemnastej, a w weekendy od siódmej do trzynastej. Trzeba spełnić jednak kilka wymagań, które opisane są w regulaminie. Można go znaleźć na stronie w w w kropka składowisko gliwice kropka p l.
Najwięcej mieszkańcy przywiozą od materiałów odpadów budowlanych i rozbiórkowych. W tamtym roku dwa tysiące czternastym obraliś, odebraliśmy od mieszkańców prawie trzy i pół tysiąca ton tych odpadów, chociaż zużyte opony od samochodów osobowych to też sto ton, odpady wielkogabarytowe to osiemset ton. Przywozimy wszystko, co mamy po remoncie domu, mieszkania, po likwidacji mieszkania, przeprowadzki, migracja ludzi.
Wiele osób niebawem zacznie wiosenne porządki. Warto powiedzieć sąsiadom, że przy ulicy Rybnickiej odpady można oddać za darmo. Zyskają na tym wszyscy, a przede wszystkim przyroda.